Nazywam się Viktoria.
Like so. Tell me what it is. What you want from me. What you want from me. Tell me what it is, don't tell me what it ain't. They try to throw salt, it just made the pressure raise. Going through a phase, gotta get myself out it. Don't talk about it, boy, they said you gotta be about it. So I be trying to face the world head on. Front seat riding, cruising down the meadows. Pedal to the metal, cool breeze blowing down the windows.
Poznajcie Wiktorię. Młodą osobę, młodą dziewczynę z Polski, która w wieku osiemnastu lat z piętnastoma funtami w kieszeni e, rzuciła swój e, rodzinny Rybnik i e, od dwóch lat mieszka w stolicy Wielkiej Brytanii i świetnie sobie radzi. Lepiej niż wiele osób, e, które żyją tutaj od lat. Wiki mówi dosyć szczerze i czasami bezpośrednio i mocno o tym, jak żyje się w Polsce i dlaczego zdecydowała się opuścić kraj dobrej zmiany. Proszę, mimo wszystko nie hejtujcie jej, raczej starajcie się wyciągnąć wnioski, bo tak naprawdę to, co mówi Viktoria, to mają na myśli tysiące młodych ludzi i jeżeli nie zmienimy naszego kraju, nie zmienimy Polski na lepsze, to oni wszyscy wyjadą i będziecie mogli ich tylko oglądać na filmach w internecie. Poznajcie Wiktorię.
Cruising down the meadows, pedal to the metal. Cool breeze blowing down the windows. Calm trees blowing trees, get that boy some headroom.
Ale od prawie dwóch lat czekam na decyzję Home Office. Już się śmieję, że jak dzwonię do Home Office, to oni nie poznają, bo dzwonię tam i pewnie im się wyświetla numer. Tego numeru nie odbieramy. Ona się upomina o swój status. Więc um, ja mam ubezpieczenie zdrowotne, mogę korzystać z N H S, mam numer N H S. Um, Świetna, śmieszna sytuacja, bo ostatnio sprawdzałam w Home Office, czy nadal mogę pracować. Okazało się, że mogę pracować, więc chciałam zaaplikować online um, insurance number. Po czym dostałam odpowiedź, że nie mogę pracować, więc już sama nie wiem, co mogę, więc jeszcze raz dzwoniłam do Home Office, oni udzielili mi informacji, że tak, że mogę pracować, że bla, bla, bla. Więc e, mają po prostu taki bałagan wszędzie w dokumentach, po prostu jeden wielki bajzel i nie możemy się dowiedzieć, co tak naprawdę możesz, co nie możesz, ale póki Home Office mówi, że możesz pracować, no to pracować możesz, w teorii. Rybnik jest e, miastem na, na Śląsku, koło Katowic, może z pół godziny pociągiem albo godzinę autem. E, ma sto pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców. Jest e, miastem Pięknym i bardzo zasmogowanym. <laughs> Nie wiem, jak to się odmienia. Jest tam bardzo dużo smogu. Rybnik porzuciłam nie dlatego, że porzuciłam Rybnik, ale były tam inne okoliczności. Um, jakby cała sytuacja rodzinna nie pozwoliła mi tam zostać. I po prostu zdecydowałam się, że no nie ma innej drogi. Tak naprawdę przyjechałam do Londynu na parę miesięcy, miałam wrócić do Polski i mieszkać z moimi przyjaciółmi. Taki był plan. Ale od pierwszego dnia, jak wylądowałam w Londynie, wiedziałam, że już nie wrócę, bo zakochałam się w U K, zakochałam się w tym wszystkim, co tutaj jest i jak bardzo życie jest łatwiejsze od tego, jak życie łatwiejsze jest w Polsce. E, nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, e, nawet idąc do apteki <laughs> jest łatwiej o wszystko. Miałam taką właśnie sytuację, gdzie poszłam na pierwszy check do, w moim pierwszym G P. Jest tam takie spotkanie z pielęgniarką, no i pielęgniarka zaproponowała mi tabletki antykoncepcyjne. Ja pamiętałam swoje tabletki antykoncepcyjne z Polski, gdzie płaciłam za nie dziewięćdziesiąt złotych w każdym miesiącu. Więc mówię, oh, okay, but how much they are? Ona tak na mnie patrzy, jakbym w ogóle zwariowała, że ja chcę płacić za antykoncepcję i mówi mi, honey, it's not Poland, here it's legal. I zaczęła się śmiać. Po czym jeszcze mi powiedziała, że if you ever need something, you always can come here. Um, bardzo mnie to rozbawiło, bo w Polsce wiemy, że tak naprawdę jako kobietom nic nam nie wolno. A tutaj przychodzisz, pytasz się o cenę tabletek antykoncepcyjnych i patrzę na ciebie jak na wariatkę, że w ogóle myślisz, że za to się płaci i mówię ci, kochanie, to nie jest Polska. Czyli taką mają opinię o nas za granicą, co jest lekko przykre. Tęsknię za moimi siostrami, nie za Polską. Jest cudowny. Ja kocham Londyn i czasami mam takie momenty, kiedy wychodzę na miasto, widzę to wszystko, co jest tak piękne dookoła, budynki, światła, wszystko. Ja po prostu takie, oh my goodness, I love this city i mówię to na głos, nieważne z kim jestem, bo po prostu kocham Londyn tak z całego serca, bo jest miastem nie dość, że wielu kultur, po prostu wszystkiego. Możesz być tu po prostu sobą i nikt ci tego nie zabroni. Jesteś tym, kim jesteś, robisz co chcesz, możesz się rozwijać. Ja przyjechałam tutaj mając osiemnaście lat. Nie mając nic, przyjechałam sama i żyję na lepszym poziomie życia niż mnóstwo ludzi w Polsce. Dlaczego? Bo właśnie Londyn mi na to pozwolił, bo wiem, że w innym miejscu by mi się nie udało. I sama edukacja tutaj, tak naprawdę, ja przyjechałam myśląc, że nie sobie nie poradzę na żadne studia, gdzie ja w ogóle pójdę do jakiejś szkoły. Ja nie, nie mam matury polskiej. Przyjechałam tutaj, zaczęłam robić kurs E S O L, ponieważ myślałam, że E S O L to jest um, angielski dla mówiących w innych językach. Myślałam, że sobie nie poradzę z niczym innym. Po czym po miesiącu na E S O L-u poszłam um, do innego college'u, gdzie chciałam się zapytać o kurs od września. To był kurs um, Tourism and Business.
I nauczyciel na mnie patrzył i mówi, ale czemu ty robisz E S O L, twój angielski jest taki super, super, chodź tutaj, ja cię zaprowadzę. Zdałam G C S E, zdałam matematykę na dziewięć na poziomie rozszerzonym. dziewięć to jest najwyższa ocena, gdzie w Polsce zawsze miałam z matematyki jedynkę i tutaj się też pojawia właśnie taka sytuacja, gdzie jest porównanie. W Polsce masz czterdzieści pięć minut, może dwa razy w tygodniu matematyki, to jest dziewięćdziesiąt minut totalnie, półtorej godziny, trzydzieści uczniów, czyli nauczyciel ma średnio na każdego ucznia gdzieś tam dwie i pół minuty. Odejmując te piętnaście minut każdego dnia sprawdzania obecności, zadań domowych, kartkówek, wszystkiego po kolei. Tutaj masz trzy godziny, nie ma żadnych kartkówek, nie ma stresu, masz czterech uczniów. Tak naprawdę nauczyciel ma dla ciebie czterdzieści pięć minut face to face i jak coś potrzebujesz, to poświęci ci więcej czasu. I tym sposobem nagle okazuje się, że Wiktoria ma matematykę, tak? Gdzie ja nigdy sobie z nim nie radziłam. I powiedziała do mnie moja matematyczka takie ciekawe słowa, że ty zawsze potrafiłaś matematykę, tylko nikt nie pozwolił jej jakby rozwiązać, pokazać i to jest właśnie prawda, bo zawsze w Polsce jesteśmy uczeni tego systemowego myślenia, że musisz strzelić się w ten klucz odpowiedzi, bo jak nie, to jest zła odpowiedź. A tutaj tak długo jak odpowiesz na pytanie poprawnie, nieważne jaka jest droga, którą do tego dojdziesz, wszystko jest okej. Byłam ogromną katoliczką do momentu, jak się zaczął w zasadzie COVID, wtedy przestałam chodzić do kościoła. Może nie tyle, co byłam katoliczką, to chodziłam do kościoła. Myślę, że to jest różnica pomiędzy chodzeniem do kościoła a bycia katolikiem. Chodziłam na Dzieci Maryi, które też organizowałam, stąd się wzięła moja pasja do pracy z dziećmi. I tak naprawdę chodziłam na Dzieci Maryi, bo mi płacili. <laughs> Nie będę się tutaj powstrzymywać. Pieniądze, które da się zarobić w kościele, są niesamowite. Był straszny niedobór ministrantów u mnie w parafii, więc z Dzieci Maryi chodziłyśmy jako animatorki na kolendę. Potrafiłyśmy wyrobić na takiej kolendzie stówkę, nie? Za dwie godziny chodzenia po blokach, gdzie tam ksiądz siedział. My tam siedziałyśmy na schodach, są takie filmiki, gdzie my tam siedzimy rozwalone na schodach, nie? Tu pijemy jakieś picie, które nam ktoś dał, jemy ciasto, pierogi, cokolwiek nam dali w jakiejś chacie, nie? I zarabiamy pieniądze. I jeszcze dużo ludzi na przykład wrzuca tam do puszki, ale nie, nie, nie. Nie dawaj księdzu do puszki, tu masz do kieszeni, daj ci pięć dych, nie? I potem przychodzisz do domu z dwiema workami, nie? Jeden ze słodyczami, drugi z owocami, a wszędzie po kieszeniach masz jakieś drobne dziesiątki, dwudziestki i drobne, nie? Tam piątki, dwójki i tak się robią pieniądze, więc ja zawsze bardzo lubiłam grudzień, listopad i styczeń, czas kolęd, bo wtedy zawsze byłam bogata w Polsce. No bo jak chodziłam do szkoły, to nie pracowałam, nie? No ale na kolendę po szkole, no to przecież pójdziesz, nie? Trzy kolendy w tygodniu, a myśmy potem chodziły na, na umór na te kolendy, bo kasa, kasa, nie? I potem tej kasy było pełno. To było zawsze moje ulubione trzy miesiące w roku.
A w Anglii chodzisz do kościoła?
Nie. Byłam raz. Byłam raz, byłam dwa razy w kościele. Byłam na Wielkanoc w tym roku i na kolędowaniu dziecka, którym się zajmuję, bo nie miał kto pójść, więc ja powiedziałam, że pójdę. Ale to był kościół protestancki, więc zupełnie inaczej to wszystko wyglądało. A tak, byłam na Wielkanoc w kościele tylko dlatego, że stwierdziłam, że pójdę. Nie. <laughs> Nie wiem, czy nawet pamiętam modlitwę, not gonna lie. Wygnałem z kraju teraz za te słowa tutaj. Oj tak, kocham polski sklep, bo ja mam bardzo słabość do polskich szynek i serów. Dlatego moja kochana mama wysyła mi teraz szynkę i ser i będzie, właśnie jedzie do mnie, wiecie, dostałam przed chwilą telefon dzisiaj, że jedzie do niej szynka i ser z Polski i bigos! I ciastka, co mi siostry zrobiły. Lubię to, że Anglicy mają taki bardzo wysoki poziom I don't care. Wiecie, o co mi chodzi? W Polsce jest takie, musisz wszędzie, wszystko musi być na czas, bla, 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 wszystko musi być tam. Jest taka sztywna rama, a tutaj? Tutaj ludzie się spóźniają i to jest zupełna normalka, nie? Ja nie wiem, czy zauważyliście, może jak ja jestem uzależniona od Instagrama i TikToka. Bardzo popularne na TikToku i Instagramie są takie filmiki, filmiki, gdzie ludzie są o, kto przyjdzie dzisiaj najpóźniej do pracy, nie? Oni się z tego śmieją, a w Polsce jak przychodzisz spóźniony do pracy, to jesteś najgorszy. I właśnie też takie jednoczenie tutaj pracowników, bardzo to lubię w angielskim stylu życia, że ty masz iść do pracy, żeby ci się tam podobało, a nie żeby zarobić pieniądze. To mi się podoba, tak w moim, w moim odbiorze jest. Um, z takiej innej rzeczy bardzo lubię gravy, bo mi tego w Polsce brakuje, takiego sosu, co sobie mogę zalać wrzątkiem i polać sobie nim swoje kluski, nie? I rolada, bo jestem ze Śląska, nie ma. Musisz gotować, musisz gotować sos, a tutaj sobie zalejesz wrzątkiem i jesz, nie? Ja bardzo lubię frytki z gravy jeść, polecam, taki college'owy wymysł, ale bardzo smaczne, ja uwielbiam gravy, ładuję na wszystko. Um, brakuje mi strasznie mojego rodzeństwa, tęsknię za nim ogromnie. Czego jeszcze mi brakuje z Polski tutaj? Braku-, brakuje mi Biedronki i Żabki, bo uwielbiam hot dogi z Żabki, a takie hot dogi z Żabki to można tylko na Streatham zjeść w, w tym, w Mieszko i, i no, i tego mi bardzo brakuje. Jak mieszkałam na Streatham, to chodziłam na hot doga czasami trzy razy <laughs> dziennie, nie? To tam już mnie, tam w ogóle w polskim sklepie pracował taki pan, który był nie wiadomo skąd, na pewno nie był Polakiem, był ciemnoskóry i zawsze ten hot dog, hot dog, ketchup, yeah, garlic, yeah, kabanos, no, parówka, si. I mi tam ładował, nie? To był mój ulubiony punkt dnia. Funt dwadzieścia dziewięć, perfekt.
Nie! <laughs> Mogę pojechać wszędzie na świecie, ale na pewno nie do Polski. Szkołę kończę w przyszłym roku i chcę studiować dalej tutaj, więc um, będę się bić z Home Office o jakieś tam wizy, paszporty czy tam. Albo się wyjdę za mąż, nie? Coś tam się wymyśli. Bo Polska się. <laughs> No nienawidzę tego kraju, no patrzcie na ten rząd, ja tam nie umiem wytrzymać. Jako młoda osoba jesteśmy uwięzieni w tym kraju, tak? Jakby ja powiem tak, że po dwóch latach mieszkania tutaj ja nie mogę tam wrócić, bo ja oszaleję, nie? Mnie wywiozą. Rząd, to od tego zacznijmy, w ogóle podejście do życia, ludzie musieliby przestać być tacy chamscy. Wiecie co, ja byłam um, po paru miesiącach w U K już jadąc do Polski było mi smutno, bo ja się na przykład uśmiechałam do ludzi, tak jak to robię tutaj. I ludzie na mnie patrzyli jak na wariatkę, nie? U nas w Rybniku jest taka ulica Gliwicka, gdzie jest e, szpital psychiatryczny, więc u nich pewnie była myśli, ty, ona z Gliwickiej uciekła, nie? Ty, patrzcie, wariatka, tak na pewno było. To było, szło wyczytać w ich oczach. Ja płakałam w Polsce, jak byłam. Płakałam i dzwoniłam, że muszę iść do mamy, albo do siostry, albo do mojej przyjaciółki. Nie potrafiłam być sama, bo tak bardzo jest Polska dla mnie, nienawidzę jej. No, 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 no brzydko tak mówić o swoim kraju, ale go nienawidzę. Mogę tam jechać na wakacje, ale trzy tygodnie to już było za długo. No i co z tego? <laughs> Podbiją ci, podbiją ci wyświetlenia, bo będą, będzie więcej komentarzy, to więcej odbiorców. <laughs> Czuję się obywatelem świata.
Young Apollo with the
Wszystkie kraje nasze są. <laughs> Tak, bardzo lubię sobie tam chodzić i krzyczeć te osiem gwiazd, nie? Ja nawet mam taki tatuaż tutaj, możecie sobie zobaczyć. Tutaj jest e, wytatuowana, jest pięknie, e, jak to się nazywa? No, błyskawica.
Young Apollo with the.
I zawsze jak ktoś mnie pyta, oh, is that from Harry Potter? I mean, no, it's about Polish woman laws, bo mi nie wierzą, że to nie z Harry'ego Pottera. I jak mówię komuś, kto jest nie Polakiem, że w Polsce kobieta nie może sobie pójść do apteki i zrobić aborcji, na mnie patrzą jak na wariatkę. Mówię, no taki mamy kraj, nie? Sorry, taki mamy klimat, nie? Przecież mój chłopak nie mógł mi uwierzyć, że w Polsce można nie zrobić aborcji. A on mi w to nie wierzył, nie? Musiałam udowodnić, tam moją linki wysyłałam. On mówi, na co dostałam tylko odpowiedź w języku polskim, ja pier...
Dobra, to ja wam podam takie stereotypy, które słyszę jako Polska, Polka mieszkająca w Londynie, nie? Nawet mam taki filmik na TikToku. E, są, e, pierwsza rzecz, którą słyszę, to myślę, że ludzie to mówią for a joke, po prostu, a nie? I tam, e, where are you from? Poland? Kurwa! To jest pierwsza rzecz, którą zawsze słyszę, nie? To jest e, nasza piękna łacina polska podwórkowa. E, kolejna rzecz, to ja jestem bardzo... Ja wypiję drinka, jestem pijana, nie? Więc ja zazwyczaj jak jestem gdzieś ze znajomymi, to ja piję bardzo powoli i moi znajomi: słuchaj, ja piję trzeciego drinka, a ty nawet nie skończyłaś pierwszego. Jesteś pewna, że ty jesteś Polką? Nie, bo oni mnie oczekują, że tam wódkę będę tak pić, nie? <laughs> Nie, nie powiem, że tak nigdy nie zrobiłam, ale... <laughs> ale to nie była dobra decyzja. Historia życia, poszłam na randkę z Tindera, nie? <laughs> Słuchajcie, i gościu mi zamawia wódkę do stolika, bo jestem Polką, nie? Ale on mi zamówił normalnie pinta wódki, nie? Jakiś idiota, nie? I on mnie oczekuje, że to wypiję. No to ja to wypiłam, nie? Do domu nie mogłam wrócić, przecież myśmy wyszli z tego, z tej, z tego pubu, nie? A ja już dwa metry dalej wzywałam taksówkę, mimo że mój dom jest dosłownie trzy minuty walking away, nie? Ja wzywałam taksi, żeby do domu wrócić. Przyszłam do domu i siedziałam i rzygałam całą noc, nie? Nigdy więcej nie wypiję pinta wódki, nie? Ale miałam wtedy osiemnaście lat, to byłam młoda, wiecie, głupia. Okej, tak, jak na przykład teraz był mundial, to byliśmy w koledżu, oglądaliśmy mecze i tak dalej, więc Polish girl, Lewandowski! Takie były <laughs> częste odpowiedzi od chłopców z klasy. Albo, ale tak nie wiem, no, to bardziej ludzie, którzy się interesują piłką, będą o nim dużo wiedzieć, tak w moim wieku i moich kryteriach. Nie znam nikogo, kto go zna tutaj osobiście. E, nawet jeśli kiedyś wspomniałam o John Paul the Second, to oni na mnie, uh, who? Pope. A, <laughs> więc tutaj się mówi po prostu papież. Nieważne który, dla nich papież to papież. Ja myślę, że ja go znam, ale nie jestem pewna. <laughs> Słyszałam o nim. <laughs> Nie wiem. Ale ja za młoda może jestem. Czyni cuda! <laughs> Nie, no tego to tu nienawidzę, nie? I to zawsze jak tylko o nim wspomnę, to, to tam e, ja, ja nie wiem, czy kojarzycie Matę. E, I on ma tą piękną piosenkę Pata Reakcja. <laughs> Nauczyłam wszystkich moich znajomych tego pięknego momentu, gdzie e, mówi swoje piękne zdanie o telewizji polskiej. Nie chcę tego powiedzieć, bo wlepiam ci żółtego dolara na YouTubie, więc nie mogę tego wymówić, ale wszyscy wiemy, o co chodzi. <laughs> I był taki moment, kiedy jechaliśmy ze znajomymi wszyscy w samochodzie, samochód bez dachu, otwieramy okna, nie? I leci Mata.
Hell froze over, Red Rover, Red Rover, better get your ass moving for the snow get colder, for your soul get frozen. How am I supposed to let it go when my hopes get dashed by the speed weather?
Telewizję Polską, Jacek Kurski i tam bla bla bla.
All I wanted were some sunny days, but they never seemed to come.
Bardzo fajny moment. Więc e, jak jeśli mówię o Andrzeju Dudzie, to słyszę e, osiem gwiazdek od nawet angielskich ludzi.
Tried to get him at his dungarees, never got past having lunch with me. It's just funny how in some degree funny people seem to fucking reek like C K's other hand that's not touching on the telephone.
Oni znają to słowo, więc <laughs> duma. No. Ja na przykład dostałam piękny list od mojej szkoły, że jestem valuable student i taki list też wysłali do Home Office, żeby się pośpieszyli z tymi swoimi papierami, no ale Home Office jakoś się na to nie, nie upiera.
Keep it bouncing like my hands up on it. Motherfucking bell it out like let it go.
Ale e, co ja słyszę bardzo często od swoich znajomych tutaj, to jest takie, że e, podziwiamy cię za to, że wyjechałaś z Polski mając osiemnaście lat, bo ja jak miałam osiemnaście, miałem osiemnaście, to ja się bałem jechać sam metrem <laughs> albo um, gdzieś tam ktoś mieszka pod Londynem.
Rain, rain, go away. I'ma get it on fucking spray. Shots to the
Jak ja miałem osiemnaście lat, to bez mamy do Londynu nie jechałem, nie?
with no background checks, bullets by six now.
A ty przy, przyleciałaś cały kraj i wtedy czuję, czuję tak dobrze, że jednak jestem taka, wiecie, wojowniczka i to mnie bardzo polepsza humory.
See you, yes, but I ain't to waste. I counterculture when the culture start Gestapo and everywhere we fucking
Yo, true that, bro. Yo, true that, bro. But double fuck these alt-right Nazi fascist looking assholes. Shit falling out.
Uciekajcie, nie ma tam co zostawać. <laughs> I możecie się bać, że ja się też bałam. Bałam się okropnie. Mój lot do Londynu to był sen i płacz, nie?
Sport, bro. Take DiGiorno. Bro, porno.
Bo ja śpię w samolocie, bo ja jestem jak dziecko, nie?
Basic, that's for sure, though.
Że jak szumi, brzęczy, to ja zasypiam, nie?
I'm basic, that's for sure, though. Great British Bake Off, that's my show, though, man.
W metrze też zasypiam, zawsze w Piccadilly Line, ale jedna rzecz, ja się bardzo bałam jechać tutaj, e,
Where the fuck is Toto? My heels and go home.
Nah, bitch, you staying right below Miss No escaping, no sequester.
ale nie było czego i tutaj właśnie mogę być sobą i każdemu tego życzę, bo jak patrzę na swoich rówieśników, nawet ostatnio rozmawiałem z moją koleżanką z klasy z technikum hotelarskiego w Rybniku, która po technikum hotelarskim e, nie robi nic związanego z hotelarstwem, pracuje na lodowisku, powiedziała mi, ty wyjeżdżając wygrałaś życie.
Punches like it's all the prize about to come.
I ja się z tym zgadzam i ja życzę każdemu, żeby mógł podjąć taką decyzję, bo nie każdy może, nie każdy ma możliwości językowe i myślę, że język to może być jedyna przeszkoda, bo tak jak mówię, ja nie miałam kasy, nawet nie miałam piętnaście funtów, ale przyjechać możecie.
I'ma end you right here.
I od was zależy, co zdecydujecie. I od was zależy, co zdecydujecie.
I'm the answers that you've known. I'm the demon for your closet. I'm the coming for your soul. I'ma get it when I grab it, swear that shit is going cold. I'm a ten-headed dragon you can't catch inside your dome, screaming, baby, won't you love me? Won't you love me a little more?
Um, no. Uh, bye-bye. Oh, how time flies when you lost and how you lost just one of your nine lives. I'm pumping up my drive till I hit a hill's peak and fly straight into the sun. In an eighty-eight Celica, the color of my cum, under the barrel of a gun that I know is self-imposed, screaming, baby, won't you love me?
Won't you love me a little more?